Przystań wodna w Czernicy pod Wrocławiem. Ten sam problem jak na Starorzeczu w Januszkowicach jest też tutaj. Dotyczy to zatrucia algą.
Nie zgadzamy się na takie działania i będziemy protestować dopóty, dopóki nie padnie decyzja jasna, że nie będą zasypywać tutaj na stałe akwenów, tak? Bo ze słomą jesteśmy chwilę w stanie wytrzymać, ale nie ma możliwości, żeby była decyzja o zasypywaniu akwenów.
Widzę przesłanki dla zagrożenia życia lub sprzętu. Wszystko w temacie.
Dzisiaj protestujemy tutaj przeciwko temu, żeby niszczyć nasze akweny. Nie pozwolimy zrobić gnojówki z naszych akwenów. Po prostu.
Ze starorzeczy.
Nie ma na to. I zaczynamy od Januszkowic, Łacha Jelczańska, Czernica, Zalew, Bajkał i Prężyce. I chcemy wybić pani Moskwie z głowy. To pani minister, dobrze, pani minister Moskwie, wiadomo, że nie Moskwa w Moskwie.
Pani minister.
Pani minister w Moskwie chcemy wybić to z głowy, swoje pomysły. Wiemy doskonale, że jest naprężenie pomiędzy resortami i że nie ma jednomyślności. Więc my wspieramy ten resort, który jest za tym, żeby utrzymać status quo tych zalewów, bo nie wolno pogarszać stosunków wodnych. A to jest pogorszenie stosunków wodnych i to jest naruszenie interesów lokalnych społeczności. I my się na to nie zgadzamy.
Arkadiusz.
Uwaga! Zwracam się do pracowników Wód Polskich. Pan Kubiaczyk wiemy, że przyciska was, żebyście robili, ale pan Kubiaczyk, jeżeli ma wzmożenie, to niech przyjedzie i wsiądzie w łódkę i niech ryzykuje życiem ludzkim. Wy tego nie możecie robić. Ja bardzo dziękuję pracownikom Wód Polskich i panu kierownikowi, dlatego że się bardzo odpowiedzialnie zachował. I bardzo dziękujemy policji i dziękujemy służbom, żeście się odpowiedzialnie zachowali. Jeżeli są decydenci na wyższych szczeblach i są nieodpowiedzialni, niech wsiądą w łódkę i niech te worki przeciągną. A wam bardzo dziękujemy, godzina 15. Życzymy wam udanego weekendu.
Ja jestem radną w gminie Czernica i ten zalew po prostu jest jedynym takim miejscem na terenie gminy, terenem gminnym, Z którego mogą korzystać wszyscy mieszkańcy. Zarówno młodzież, która może korzystać i z rowerków wodnych, i z kajaków. Tutaj są wodniacy, jest mnóstwo mieszkańców, tutaj organizuje sołectwo często pikniki na tym terenie. To jest taki jedyny teren po prostu. Ja jestem w szoku, że po raz kolejny, dzisiaj mamy już drugi dzień, że panowie pracownicy Wód Polskich wczoraj przy użyciu straży i asysty policji wyładowali cały wielki wóz strażacki worków ze słomą. Po czym po półtorej godziny około przyjechała znowu straż z asystą policji i te worki panowie znowu załadowali i wywieźli. Dzisiaj o poranku zrobili to samo i teraz mamy godzinę około 15. Panowie znowu pakują worki do wyjazdu i teraz pytanie, czy jutro przyjadą znowu rano.
Dobry.
Więc słuchajcie, dzwonimy do pana dyrektora Wód Polskich, Wrocław, zaraz proszę.
Wrocławskiego.
Tak, już wybieramy numer.
Witam, panie Piotrze.
Dzień dobry. Panie dyrektorze, czy pan jest decydentem tych akcji, które dzisiaj są, że te worki są rozpinane?
Nie, to jest nie mój teren, to jest w gestii gminy i wojewody.
Kto personalnie wydał pracownikom, którzy tutaj próbowali przeciągnąć worki, kto personalnie wydał polecenie, żeby te worki...
Panie Piotrze, to jest na prośbę wojewody, takie jest uzgodnienie.
Ale czy ja nie pytam na czyją prośbę, tylko kto wydał polecenie. Nagrywamy pana, jest pan bezpośrednio na linii i to idzie w świat.
Ja jestem na urlopie, panie Piotrze, czy ja mogę spokojnie odpocząć? Od tygodnia
Może pan to proszę... Ale przepraszam.
jestem na urlopie i nie dajecie mi pan Wszołek.
Kto pana zastępuje, proszę podać. Dziękuję, miłego urlopu. W takim celu, że pan wykonuje służbowe czynności, a ja wykonuję czynności społeczne i musi to być kontrolowane.
A w jakiej sprawie w ogóle pan dzwoni? Bo to tak pan...
Dzwonię w sprawie takiej, że dzisiaj wasze służby chciały tutaj postawić worki ze słomą na wypływie z Zalewu Czernickiego. Czy panu coś jest na ten temat wiadomo?
Tak, pomagamy wojewodzie w tym zakresie.
Pomagamy, to znaczy kto podejmuje personalne decyzje o pracy pracowników? Kto personalnie podejmuje te decyzje? Kto wysyłał pracowników personalnie, żeby wsiedli w łódź i przeciągnęli linę z workami? Pan?
Proszę pana, ta sytuacja jest podejmowana na szczeblu ministralnym i potem po prośbie wojewody, która została skierowana do RZGW, zostało zadysponowane i na podstawie porozumień w zakresie realizacji współpracy z wojewodą podejmowana jest decyzja o tym, czy pracownicy zostają wysłani w teren, czy nie.
Ja się pytam nie o sytuację, tylko pytam się, kto wydał Decyzja się sama, proszę pana, nie podejmuje. Decyzję podejmuje człowiek, więc pytam, kto podejmował decyzję personalnie o wypłynięciu pracowników na wodę. To jest sytuacja taką, którą musi rozwiązywać wojewoda. Jeżeli wojewoda pana naciska, to proszę przekazać panu wojewodzie, że Nie podejmie pan działań dopóty, dopóki nie zostanie zabezpieczone tutaj bezpieczeństwo ludzi. I ono nie polega na tym, że policja nas będzie pacyfikować, tylko polega na tym, że wojewoda ma uruchomić polityczne rozwiązanie tej sprawy. I do politycznego rozwiązania tej sprawy jesteśmy my tutaj, a ja jako osoba Piotr Gróbarczyk reprezentuję środowisko i ze mną należy o tym rozmawiać. Tak? W innym przypadku siedzimy tutaj i narażamy nasze życie. I bardzo bym prosił, żeby pan nie wysyłał pracowników, którzy będą podejmować czynności, które z kolei prowokują nasze czynności, a te czynności są niebezpieczne.
Dla mnie, proszę Państwa, najgorszym dramatem tego wszystkiego jest to, że jest brak informacji jakiejkolwiek. Są podejmowane działania, o których nie informuje się urzędu, albo może się informuje, a urząd nie informuje mieszkańców. Mieszkańcy są głęboko zdruzgotani właśnie faktem tym, że nie ma tej informacji. I sami szukają na własną rękę osób odpowiedzialnych za te działania. Czy to są prawidłowe działania? To jest podstawowe pytanie.
A nie musisz go unieść do góry
Czy na tyle zagrożenie jest z tego akwenu, żeby takie działania były podejmowane? Czy jest jakieś zagrożenie dla mieszkańców? Tego do końca nikt nie wie.
Pływamy po tej wodzie i właściwie od tamtego roku, od pierwszego zakwitu żyjemy. Nic nam ta alga, bo alga nic nie szkodzi ludziom ani zwierzętom. W nocy pływamy tutaj razem z bobrami, które teraz de facto mają swoje gody. Jak widać, koło mnie małe ryby przepływają i też żyją. I cała ta historia z tą algą to jest po prostu też wielka ściema. Alga jest, była i będzie jak wszystko, jak drzewa rosną i jak trawa rośnie. Także tyle z mojej strony. Ja tutaj się kąpię i jak widać żyję.
Halo?
Dzień dobry, panie wójcie. Podobnie jak w Urzędzie Gminy informuję, że nagrywamy tę rozmowę, ona jest rejestrowana. Panie wójcie, mamy sytuację tutaj krytyczną na zalewie w Czernicy ze służbami, jak pan zapewne został już poinformowany pewnie przez policję i inne służby. Wszelkie działania, które tutaj się odbywają, muszą być rozwiązane w dialogu społecznym i na drodze politycznej. Natomiast były tutaj próby interweniowania, znaczy próby zakładania worków, na co my się nie zgadzamy i za każdym razem wskakujemy do wody, ryzykując swoim życiem i zdrowiem. I bardzo prosimy pana jako gospodarza tego terenu o pomoc w rozwiązaniu tej sytuacji.
No. Dzisiaj w radiu słyszałam wojewodę, że odetną, bo interes ochrony środowiska jest przed interesem przedsiębiorców czerpiących zyski z zalewu i mieszkańców.
O, i będzie ten.
Ciekawe, kto tylko dlaczego nasze państwo nic nie zrobiło z przedsiębiorstwami, które swoimi działaniami doprowadzili do powstania takiego zasolenia Odry, że algi mogły się rozwijać i czemu nadal Odra jest zlewnią odpadów. Bez komentarza.
Radosław Łapa, kapitan żeglugi ślądowej. Ja jestem od 25 lat kapitanem żeglugi ślądowej, od 30 lat pracuję na wodzie. Akwen ten bardzo dobrze znam z uwagi na to, że jestem tutaj mieszkańcem od urodzenia.
I według moich obserwacji woda w tym akwenie wymienia się minimum raz na dobę, jak nie częściej. Tu są cały czas, jak tu Państwo są z nami przez 20 minut, to jest raz woda wpływa, raz woda wypływa. Zabezpieczenia, które tutaj są ustawione przeciwko złotym algom, też dają wiele do myślenia. Czy one spełniają swoje zadanie? Mam przypuszczenie graniczące z pewnością, że nie. Zachodzę w głowę, co tu się właściwie odbywa. Jaki jest interes polityczny w tym, żeby odgrodzić starorzecza? Zwiedziłem rzekę Łabę, Wezerę, prawda, Ren, Neckar, Mozelę. Długo wymieniać. Wszelkie starorzecza to jest dobroć dla rzeki, dla miejscowej społeczności. Tam powstają porty, mariny, kąpieliska, bo są po prostu poza prądem, czyli są bezpieczne. Tu działa się w odwrotnym kierunku, chce się zasypywać starorzecza. W jakim celu, nie wiem. Kto ma w tym interes, kto to sprzedał, komu, za ile. Takie mi się nasuwają refleksje.
Panowie, na chwilę obecną informacyjnie praca RZGW się zakończyła.
Dziękujemy. Informacyjnie mówimy, że my tutaj będziemy dzień, noc, 24 godziny na dobę, będziemy mieli dyżury. No i proszę przyjąć to do wiadomości, że będziemy się zachowywać bezpiecznie.